To jest autor pomysłu na historię, to jego pomysł oraz ankieta, w której wygrał, a to jest like i sub. Wiecie, co robić. Hej, jestem Kacper i dziś opowiem wam moją historię o tym, jak miłość odmieniła moje życie. Wszystko zaczęło się, gdy przechadzałem się alejkami sklepu. Wtedy to właśnie ujrzałem jego. Był prześliczny, jego oczy błyszczały niczym perły wydobyte z głębin oceanu, a jego futro było puszyste niczym chmury lecące po niebie. Nie mogłem oderwać od niego wzroku, po prostu wiedziałem, że muszę go mieć. Niestety, nie miałem żadnych oszczędności. Zacząłem więc odkładać. Z dnia na dzień słoik był coraz bardziej wypełniony pieniędzmi. Wreszcie nadszedł długo oczekiwany przeze mnie dzień i miałem wystarczającą sumę, aby zdobyć upragnionego świeżaka. Udałem się do sklepu, szybkim ruchem zabrałem go, pobiegłem do kasy, położyłem pieniądze na kasie i wróciłem do domu. Nie mogłem przestać się nim zachwycać. Leżałem tak z 4 godziny, gdy nagle do mojego pokoju weszli rodzice, zmartwieni tym, że zachowuję się tak cicho. Spytali, po co mi ta zabawka i kazali mi go wyrzucić. Ja odparłem, że nie mogę bez niego żyć, lecz oni nie chcieli tego zaakceptować i upierali się przy swoim zdaniu. Zanim się zorientowałem, zostałem wyrzucony z domu i stałem już za drzwiami. Stałem jak wryty, nie mogłem uwierzyć w to, co się właśnie stało. Jedynym, co mi pozostało, to schować się pod mostem. Przespałem noc oparty o jakąś ścianę i gdy wreszcie nadszedł ranek, zacząłem się zastanawiać, jak poradzić sobie w nowych warunkach. Myślałem, myślałem, myślałem i wymyśliłem. Doszedłem do wniosku, że skoro ja tak uwielbiam mojego świeżaka, inni też pewnie je uwielbiają. Postanowiłem więc otworzyć własny biznes z zabawkami dla świeżaków. Z resztki moich pieniędzy kupiłem plecak i zacząłem zbierać materiały. Udałem się do pobliskiego lasu i zebrałem trochę patyków oraz jagód. Następnie wróciłem pod most i przerobiłem je na stylowe grzechotki. Później udałem się na rynek miasta i zacząłem sprzedawać. Okazało się, że miałem rację i w mgnieniu oka stoisko otoczone było przez tłumy. Zdałem sobie sprawę, że jeśli będę rozwijał tą firmę, niedługo nie tylko będę w stanie przeżyć, ale także kupię sobie dom, a moja pensja będzie ogromna. Minął tydzień. Moja firma była bardzo rozwinięta. Miałem już własne biuro. Mój świeżak reklamował naszą firmę, co zapewniło mu sporą sławę. A moja firma zatrudniała kilkunastu pracowników. Minął miesiąc. Budynek, w którym mieściło się moje biuro, należał już całkowicie do mojej firmy. A w całym kraju można było zobaczyć nasze produkty. Natomiast ja zarabiałem miliony. Postanowiłem więc odwiedzić moich rodziców. Z nadzieją, że jak zobaczą mój sukces, przekonają się do świeżaka i pozwolą mi wrócić do domu. Jednak tak się nie stało. Wszystko skończyło się na tym, że zadzwoniłem do drzwi, oni lekko je uchylili, po czym je zatrzasnęli. Nie zniechęciło mnie to. Stwierdziłem, że najwidoczniej jeszcze zbyt mało osiągnąłem i postanowiłem podnieść poprzeczkę. Myślałem chwilę nad tym, co mogę zrobić i wtedy wpadłem na pewien pomysł. Zostanę prezydentem.
Jednak miałem jeden problem. Nie byłem ani trochę rozpoznawalny. Wtedy to wpadłem na kolejny pomysł. Dzięki temu, że mój świeżak występował w reklamach, jest bardzo popularny. Dzięki temu to on może zostać prezydentem. Natomiast ja zostanę jego zastępcą. Wydaliśmy duże pieniądze na plakaty, dzięki czemu mogliśmy liczyć na sporą ilość głosów. Nadszedł wielki dzień. Wyniki przerosły moje najśmielsze oczekiwania. Świeżak wygrał z wynikiem 100% i został prezydentem. Była to pierwsza taka sytuacja w historii świata. I byłem z niego naprawdę dumny. Minął rok. Państwo stało się światową potęgą, a moja firma zdominowała wszystkie rynki świata. Postanowiliśmy więc udać się do moich rodziców, pewni tego, że tym razem pozwolą mi wrócić do domu. Jednak sytuacja się powtórzyła. Uchylili tylko lekko drzwi, po czym je zatrzasnęli. Uznałem, że tego już za dużo i skoro to ich nie przekonało, to już nic ich nie przekona. Do dziś nie utrzymujemy kontaktu.